Wiesz, widziałam na brzegu rusałkę, ale miała zakrwawione usta i to mnie zdziwiło. Zapytałam o nią Wiedźmina Berengara.
I co powiedział Berengar?
Całe szczęście, że zapytałam. Nie uwierzysz, ale to była Bruxa.
Skąd wiesz, co to Bruxa?
Babcia opowiadała mi o wampirach, kiedy byłam mała.
Opowiedz mi tę historię.
Bruxa to wąpierz. Wampir niemal tak straszny jak Nosferat. Wabi młodych chłopców, dokazuje z nimi i wysysa z nich życie. Bruksy są bardzo atrakcyjne, więc głupie chłopaczyska dają się omamić. Babcia mówiła, że bruksy sprowadzają koszmarne sny. Zazwyczaj milczą, ale potrafią przeraźliwie piszczeć. Na szczęście nie znoszą zapachu czosnku. No i jeśli odetnie im się głowę, są zupełnie bezbronne.
Dzięki. Jeśli kiedyś spotkam Bruxę, nie omieszkam potraktować ją czosnkiem i zdekapitować zaraz potem.
Cieszę się, że mogłam się przydać.